Jestem facetem od ciężkiej broni. A to jest moja broń. Waży 150 kg i strzela pociskami za 200 dolarów z 10 tysiącami obrotami koła na minutę. Strzelanie z tego przez 12 sekund kosztuje 400 tysięcy dolarów. <laughs> O mój Boże, kto ruszał Saszę? Kto ruszał moją broń? Są ludzie, którzy myślą, że mnie przechytrzą. Może. Może. Ale jeszcze nie poznałem osoby, która by przechytrzyła kulę. Popatrzcie sobie trochę.